I dzień dobry Państwu serdecznie. Do piłkarskiej poleczki zapraszamy. Panie proszą panów. I facet od małego marzy, by w przyszłości być piłkarzem, strzelać gole, zbijać kasę, willę mieć i skromny basen, kupę fanów, szmal i siłę. I ja też marzyłem. A ja? Ej, dziś dopiero los tak zdarzył, że mi blisko do piłkarzy. Nie że poklask, nie że gole, które mówiąc wprost mam w dole. Zbieżność widać jak na dłoni. Nie gram tak jak oni. I jeszcze tylko wolne wnioski o hejterach Lewandowskich. Ty tumanie, ty hejterze, mocny tylko na papierze. Palnij się w hejterską główkę i wpłać choć złotówkę. Ty, głupku, ty hejterze. I panie dziękują panom i dobranoc się z państwem. Do zobaczenia.